Dopadł mnie kryzys już drugiego dnia wyzwania i miałam dwie opcje. Rzucić tym wszystkim i olać, bo i tak mam przyzwoitą formę, więc wstydu na plaży i tak nie będzie, albo działać dalej i pokazać, że właśnie działania podejmowane wtedy, kiedy nic nie idzie po naszej myśli, są tymi, które dają najlepsze efekty. Bo przekuwają motywację w dyscyplinę, a to da Ci długofalowe efekty. Jak myślisz, którą ścieżkę wybrałam?
Pokażę Wam też moją suplementację, jeżeli chodzi o to, co sobie obecnie stosuję. Nie stosuję tego wszystkiego naraz, z tego względu, że mam tutaj przeróżne rzeczy. Jest tego troszkę, ale no, współpracuję sobie z S F D i mam po prostu taką możliwość, żeby sobie pewne rzeczy testować, sprawdzać, więc po prostu z tego korzystam. Jeżeli chodzi o <clears throat> moją suplementację, to ostatnio testuję sobie ten kolagen Super Greens, to jest taka nowość, dostałam na testy i powiem szczerze, że jak na początku nie mogłam tego przełknąć, po prostu trawiasto to smakowało, taka trawa, ziemia. Podobno matcha tak samo smakuje, więc już wiem, że nigdy nie zostanę matcha girl, ale jeżeli chodzi o ten kolagen właśnie z dodatkiem spiruliny, no to całkiem fajnie się to sprawdza. Tutaj jest też witamina A, witamina D, no jest cały kompleks tak naprawdę, więc sobie to stosuję, tylko raczej z dala od właśnie kawy, jakichś ciepłych napojów, żeby ten kolagen się tutaj jeszcze lepiej przyswajał. Oprócz tego cynk, bo miałam dość takie spore problemy z cerą, a cynk tutaj wykazuje takie właściwości wspomagające tą redukcję stanów zapalnych i faktycznie jest, jest poprawa. Mam też naka, wspiera zarówno układ odpornościowy, działanie wątroby, magnez, potas, B sześć, bo przy tej ilości treningów po prostu złapią mnie czasami jakieś skurcze, mam spięte te mięśnie i dodatkowo też chcę tutaj zadbać o swój układ nerwowy, więc to też wpada. Oprócz tego olej z wiesiołka również na tutaj wsparcie takich urodowych tematów, czyli włosy, skóra i paznokcie. Selen, tutaj też pod kątem właśnie mm, problemów skórnych. Omega trzy w dni, w które nie jem ryby, też sobie tutaj stosuję przeciwzapalnie i ogólnie omega ma bardzo dużo pozytywnych właściwości. Dodatkowo inozytol, też tutaj mm, pod kątem wsparcia zarówno całego tutaj układu hormonalnego, też i skóry, więc tutaj tak samo fajnie się to mi sprawdza. I ostatnio też żelazo, bo mocno wypadają mi włosy przy tej ilości treningów, dość obfitych miesiączkach, no to muszę się tutaj wspomóc, bo gdzieś tam problem mam z tym żelazem, pomimo że nie ograniczam mięsa, no ale ewidentnie gdzieś tam jest problem z tą ilością. Także tak to się prezentuje. Raczej suplementy staram się spożywać w okolicach posiłków. Żelazo oczywiście z daleka od jakiejkolwiek kawy czy herbaty. Do tego jest jeszcze witaminka D. Kreatyny obecnie nie stosuję, ale myślę, że w okolicach października już zacznę sobie to stosować, żeby też się tutaj wesprzeć. Oprócz tego, no wiadomo, jakieś elektrolity, izotoniki, tego typu tematy się pojawiają, szczególnie jeżeli właśnie jeżdżę na rowerze czy biegam, dość dużo się pocę, no to żeby tutaj działać na najwyższych możliwych obrotach, te elektrolity muszę dostarczać, no bo z potem te wszystkie pozytywne mikroelementy, pierwiastki i tak dalej są wypacane, więc trzeba to uzupełniać, jeżeli chcemy po prostu działać na najwyższych możliwych obrotach. Trzeba to przełknąć teraz. Ach. Starali się tutaj dodać coś lekko smakowego, żeby to jakoś tak było troszkę słodsze, ale ja, ja to czuję po prostu, jakbym piła trawę, no ale jeżeli ma działać, to jak z syropem, nie? Nie rozumiem ludzi, którzy piją maczę. Chwilkę sobie tutaj popracowałam i taka szybka przekąska, szybkie śniadanie przed rowerem. Mamy tutaj dzisiaj z cateringu takie malinowe belriso, a więc mamy tutaj ryż, mamy skyr i mamy właśnie taki mus malinowy z dodatkiem miodu. Także przyzwoita ilość białka, trochę tych węgli, trochę owoców. Nie jest to jakoś mega objętościowe, więc też nie będzie mi nic tam na żołądku podczas roweru siedzieć i przeszkadzać, więc jem to, dopijam kawkę i lecimy na rowerek. Więc zbieramy się tutaj na rowerek. Mam już ubrane gatki, bo wiadomo, jak to się jeździ, ale bez majtek, ale w kasku. Także zakładamy sobie szeleczki. I ogólnie polecam spodenki rowerowe, tak zwane bipsy, czyli z taką wkładką, z takim pampersem. I polecam je sobie kupić z szelkami. Zakładam też, aha, no dobra, najpierw powinnam założyć zegarek, a potem dopiero bawić się w zakładanie szelek. W sensie nie zegarek, tylko pomiar, pasek do pomiaru tętna. Jest on bardziej dokładny niż ten, który mamy z nadgarstka, więc od chyba kwietnia testuję sobie właśnie taki oto pasek i no jest trochę różnicy, także polecam sobie przetestować. Można w nim normalnie pływać, także też na basen jak najbardziej fajnie się sprawdzi, gdzie wiadomo, że różnie z tym pomiarem tętna z nadgarstka jest. Jeżeli chodzi o koszuleczkę, to akurat ją mam z Holocolo. Nie jest ona natomiast aż tak przewiewna i trochę mi się już od jazdy, prania i tak dalej rozciągnęła, także pewnie niebawem będę sobie wymieniać na coś nowego. Spodenki natomiast mam sobie tutaj z Decathlonu, to jest Van Rysel, to jest taka bardziej premium marka, jeżeli chodzi o sprzęt rowerowy. Zresztą Decathlon ma też swoją drużynę kolarską, która całkiem fajnie prezentowała się nie tylko podczas minionego Tour de Pologne, ale ogólnie na wszystkich dużych turach całkiem fajnie sobie tutaj dają radę. Więc tak, ja mam też od nich skarpetki rowerowe, które są bardzo fajne, bo chłoną ten pot, więc też tutaj nie ma jakiegoś potem problemu, jeżeli chodzi o to, żeby ta noga się pociła. Buty rowerowe, które mam na tak zwany klips, one mają tutaj delikatną siateczkę, są trochę przewiewne, ale i tak trochę tego potu zawsze się tutaj złapie. Więc to, mam też okularki takie wyścigowe, też Van Rysel, kask też mam Van Rysel, więc tak naprawdę brakuje mi tylko koszulki, chociaż mam taką koszulkę Tylko ona jest z długim rękawkiem i no dzisiaj jest trochę za ciepło, żeby ją ubrać. Natomiast jak temperatura spada poniżej dwudziestu stopni, to ubieram tą. I mam jeszcze taką bardziej ocieplaną. I jak już tam temperatura jest w okolicach dziesięciu stopni, no to wtedy ubieram tą cieplejszą. No myślę, że taką z Van Rysela sobie sprawię, mm, krótką. Kuba ma i bardzo sobie chwali, także myślę, że ja też sobie w końcu taką sprawię, bo no ta jest fajna, ale na tak zwaną niedzielną jazdę do, do maks godzinki. Powyżej, no to już trochę y, za bardzo mi to ciało się w niej poci, a nie powinno. Udało się objechać, wyszło prawie pięćdziesiąt kilometrów, bo wyszło nam tutaj czterdzieści dziewięć tysięcy trzysta. Kiedyś bym pewnie kręciła kółeczka, żeby dobić do tych pięćdziesięciu, ale już mi trochę przeszło z takim świrowankiem. Czas dwie godziny, prędkość dwadzieścia trzy i jeden średnia, spalonych łącznie około siedmiuset kalorii. Także było dość intensywnie, a że chcę jeszcze trochę dobić dzisiaj kroki, bo postawiłam sobie taki cel, żeby robić te dziesięć tysięcy średnio każdego dnia, no to chciałabym jeszcze trochę pochodzić na bieżni. Póki jestem spocona, jeszcze taka y, trochę, trochę nieogarnięta, także wskakuję od razu na bieżnię, potem pójdę się wykąpać i w końcu zjem jakiś dobry obiadek, a dzisiaj mamy sałatkę a la Big Mac, więc no, będzie smacznie.
Tak, mamy już kolejny dzień. Wczorajszy dzień był dla mnie ciężki. W sensie do momentu jazdy na rowerze wszystko było git, ale jak wróciłam, chodziłam jeszcze faktycznie na tej bieżni, zjadłam obiad, to złapałam taką bombę energetyczną. Prawdopodobnie dlatego, że za mało zjadłam przed rowerem, a ten rower był dość wymagający, bo dałam sobie dość konkretne tempo. Zależało mi na czasie, chciałam zrobić dużo kilometrów, ale chciałam mieć też później czas, żeby popracować, no i efekt był taki, że mm, trochę mnie ściało. Nie poszłam spać, nie, nie przypadam za drzemkami w ciągu dnia, chyba że jestem na wakacjach. Jakieś takie skrzywienie z dzieciństwa mi jeszcze zostało. W każdym razie myślę, że to też poniekąd jest fakt tego, że tak jak mówiłam, mając własną działalność, po długim wolnym ciężko mi się wraca. Ciężko mi się wraca do mojej rutyny. Muszę sobie wszystkie rzeczy, które chcę zrobić, zapisywać. Czasami zapiszę ich trochę za dużo i nie biorę pod uwagę tego, że z pracą
Powinno być poniekąd tak, jak jest z treningami. Jeżeli miało się jakąś dłuższą przerwę, to chcemy wrócić trochę na spokojnie, żeby właśnie nie złapać tych domsów, tych zakwasów. I kurde, trochę się tego jeszcze uczę, uczę się tej organizacji, uczę się tego, w jaki sposób to wszystko mądrze ugryźć i obawiam się, że wraz z tym, jak będę chciała tą firmę jeszcze mocniej rozwijać, to będą takie momenty, w których nie będę w stanie w stu procentach wziąć długiego wolnego, tak żeby totalnie nie pracować, bo po prostu moja specyfika pracy wymaga tego, żeby być dostępnym. I przez to wolne też dla swoich podopiecznych byłam dostępna, natomiast narobiły mi się inne zaległości, które teraz muszę nadrobić. Zresztą ja nawet na, jak jadę na wakacje, na urlop zaplanowany, to ja dla moich podopiecznych jestem dostępna, bo jakby to jest um, jeden z elementów usługi, to jest coś, na czym mi zależy, żeby ktoś, kto potrzebuje pomocy, ją dostał, tak jak w Hogwarcie. Jeżeli ktoś na tą pomoc, tej pomocy potrzebuje i zasługuje, to ją dostanie. Więc moi podopieczni tą pomoc dostają nawet wtedy, kiedy odpoczywam, kiedy jest wolne, kiedy jest niedziela wieczorem i tak dalej, bo pracuję z osobami, które mają różne problemy też i psychiczne pod kątem różnego rodzaju zaburzeń, więc no nie mogę zostawić ich na pastwę losu, jestem od tego, żeby pomóc, żeby wesprzeć, więc są różne sytuacje. W każdym razie wczorajszy dzień był trudny i zastanawiam się, czy jest to poniekąd kwestia tego, że tej pracy się tyle zebrało, ja próbuję wrócić, czy kwestia tego, że zbliżają się moje urodziny. Ja od wielu, wielu lat ten tydzień przed urodzinami mam po prostu ciężki. Dopada mnie to, że mija czas, dopada mnie to, że wszystko się zmienia, dopada mnie to, że już nigdy nie będę tak młoda, jak jestem teraz. I kiedyś sobie narzuciłam jakąś taką presję czasu, że do trzydziestki mam osiągnąć coś dużego, że mam mieć, wiecie, dom z basenem, super samochód i jeździć dziesięć razy w roku na jakieś wakacje, wyjazdy i tak dalej. A jeżeli nie ma się nie wiadomo jak dobrego startu z domu pod kątem takim finansowym i chce się wszystko zrobić na własną rękę, to nie jest to tak proste, szczególnie jeżeli wszystkiego się uczysz na własną rękę. Ja w swoim otoczeniu nie miałam żadnych przedsiębiorców, od których mogłabym się uczyć tego, co robię. Jestem wdzięczna moim rodzicom za start, jaki mam, bo też mam takie poczucie, że jeżeli faktycznie sobie na to zapracuję i faktycznie wyjdzie mi wszystko to, co chcę, żeby mi w życiu wyszło, żeby zrobić coś fajnego, żeby zrobić coś, co będzie pomagać wielu osobom ogarnąć problemy żywieniowe i zdrowotne, to to wszystko będzie jakby moja praca, a nie tego, że wiecie, że tatuś mi dał, że mamusia mi dała i tak dalej. Jestem im wdzięczna za to, że wychowali mnie w taki sposób, że mam taki charakter. Wychowałam się trochę na ich błędach, że wychowałam się na błędach mojego rodzeństwa i że teraz przez to, jakie mam doświadczenia, jaki mam charakter, jestem w stanie po prostu, pomimo, że mi się nie chce, pomimo, że jest ciężko i pomimo, że przez pięć lat próbuję i jest to straszny roller coaster, że pomimo to ja dalej działam. I ta wytrwałość, wierzę w to, głęboko wierzę w to, że ta wytrwałość, konsekwencja i cierpliwość da mi to, na co pracuję. I nie mówię tutaj tylko o kwestiach finansowych, oczywiście tutaj zabezpieczenie finansowe jest bardzo ważne i, i ciężko tutaj to powiedzieć, że nie. Pieniądze są mi potrzebne po to, żeby spełniać moje marzenia, żeby podróżować, żeby uczyć się języków, żeby uczyć się może jakiejś gry na instrumencie tak porządnie, żeby sobie chodzić do teatru, do kina i tak dalej. Pieniądze są w życiu potrzebne, ale potrzebuję ich nie dla samego faktu posiadania, tylko żeby robić fajne rzeczy za to, żeby móc też później pomagać osobom, które może nie do końca są w stanie za pewne rzeczy zapłacić, bo kiedy ja potrzebowałam pomocy z ogarnięciem swojego żywienia, no to nie było mnie też stać na to, żeby się do kogoś zgłosić. Więc dużo jest rzeczy, czuję się czasami przytłoczona i właśnie, kiedy zbliżają się te urodziny, to ja po prostu czuję się przytłoczona tym, że mija kolejny rok. Jeżeli ten rok był dobry, to czuję trochę mniejszą presję, ale jeżeli były takie lata, że nie byłam z siebie zadowolona, to był to straszny ładunek emocjonalny i strasznie to wszystko przeżywałam. Także nigdy jakoś ten tydzień przed urodzinami nie jest dla mnie łatwy. W ogóle sam dzień moich urodzin nie jest dla mnie łatwy, jest to takie gorzko-słodkie. Nie wiem, czy się to kiedyś zmieni, mam nadzieję. Natomiast ja od y, swojej osiemnastki nie robiłam żadnej imprezy urodzinowej. Z tego względu, że mam takie poczucie, że w sumie ej, nie ma co świętować, starzejemy się, jakby coraz bliżej do ziemi. Nie ma czasu, nie? Trzeba robić. Więc y, myślę, że tutaj jest dużo rzeczy, nad którymi muszę popracować, ale jedno jest pewne, że ta presja, albo może ta, ta świadomość, że życie nie będzie wieczne, daje mi takiego kopa do działania, że trzeba to robić, nie? Że jeżeli dobrze przepracuję swoje lata dwudzieste, początek trzydziestych, to potem naprawdę mogę mieć bardzo fajne życie. Także wczoraj już nie pokazałam kolacji, kolacja była pyszna, miałam jajka sadzone, białka jaj, sałatkę i te jajka sadzone były w takich pomidorkach. Nie pokazywałam już tego, po prostu byłam zmęczona i też sobie powiedziałam, że w tej serii będę pokazywać się też w ciężkich momentach, ale wtedy, kiedy jestem w stanie coś więcej na temat tych ciężkich momentów powiedzieć. Nie chcę robić czegoś na siłę, bo będziecie widzieć, że robię to na siłę. Więc mamy kolejny dzień, tak naprawdę trzeci dzień tego wyzwania, dochodzenia do formy, zwał jak zwał. I chciałam po prostu o tym opowiedzieć, bo myślę, że, że wiele osób gdzieś tam gryzie się z różnymi myślami, są różne dni. Kwestia jest tego, że pomimo, że są różne dni, że różnie się czujemy, trzeba po prostu dalej iść do przodu. Można sobie wziąć głęboki wdech, odpocząć chwilę, ale trzeba dalej iść do przodu. Natomiast chciałabym jeszcze dodać jedną tutaj rzecz. Ja mam urodziny wraz ze swoją mamą. I tutaj moja mama zasługuje na kilka słów takiego uznania, bo zrobiła absolutnie wszystko, co mogła, żeby ze swojej pensji nauczycielskiej pokazać mi świat, pokazać mi teatr, pokazać mi kino, pokazać mi koncerty, pokazać mi Francję, Hiszpanię, Włochy, Grecję i pozwolić mi na zwiedzanie świata, pozwolić mi na realizowanie swoich marzeń. Kiedy mogłam grać w kosza w drugiej lidze, to zrobiła absolutnie wszystko, żeby mi to umożliwić. Pomogła mi się wykształcić i gdyby nie ona, nie byłabym tutaj, gdzie jestem teraz. Pokazała mi, że ciężką pracą, konsekwencją można naprawdę wiele, wiele zyskać i bez względu na to, skąd się jest, skąd się pochodzi, jaką się ma sytuację w domu, można wiele osiągnąć. Trzeba tylko mieć tą świadomość, że marzenia są nie od tego, żeby sobie o nich marzyć, tylko są od tego, żeby je realizować. Więc jestem bardzo wdzięczna. Na pewno ten filmik będzie oglądać, także kocham cię, mamo. Wszystkiego najlepszego. Jesteś absolutnie najlepszą mamą. Lepszej nie mogłam sobie wymarzyć. I jestem wdzięczna za wszystko to, czego mnie nauczyłaś, wszystko to, co mi pokazałaś. Jestem tu, gdzie jestem, więc bardzo, bardzo ci za wszystko dziękuję.